Siemano, z tej strony Herbu i słuchajcie, zagrałem w Pokemony pierwszy raz po 25 latach. A więc słuchajcie, no tytuł na to wskazuje, miniaturka na to wskazuje, więc nie ma, że tak powiem, żadnej tajemnicy, o czym będzie ten film. Mianowicie zagrałem w Pokemony pierwszy raz po 25 latach, a dokładniej zagrałem w takie, powiedzmy, klasyczne Pokemony, ponieważ skupiłem się na zakup Pokemon Legends Arceus, gdzie zresztą widzieliście, również przedstawiałem ten tytuł podczas pierwszego odcinka serii Kupiłem Gierki, do którego Was serdecznie zapraszam, tutaj powinien na górze gdzieś wyświetlać się link. Natomiast jeżeli chodzi o same Pokemony, zakupiłem, że tak powiem, siłą spontanu tak zwanego. Przymierzałem się od jakiegoś czasu już, żeby zagrać w jakieś Pokemony, ale nie byłem pewien za bardzo jakie. Jedyne, co sprawdziłem, to po prostu wpisałem w Google ranking najlepszych Pokemonów na Switcha, ponieważ jestem posiadaczem Switcha od kilku lat. No a w Pokemony żadne na Switcha nie grałem. To mówię, wpiszę sobie, zobaczę i jednoznacznie wszyscy tutaj jednym głosem mówią, że Pokemon Legends Arceus to jest ten the best Pokemon na Nintendo Switch. I tak miałem to gdzieś tam w pamięci, ale jakoś specjalnie, że tak powiem, nie realizowałem tego zakupu mimo tej wiedzy. Zawsze były jakieś tam ważniejsze tytuły, ważniejsze gry do ogrania. I co? I okazało się, że pewnego pięknego dnia poszedłem do sklepu, żeby odebrać garnitur weselny dla kumpla, pozdro Matthew, i mówię, a wstąpię do MediaMarktu przy okazji. No i wstąpiłem do tego MediaMarktu, no i patrzę, jest ostatnia sztuka Pokemon Legends Arceus. Mówię, dobra, biorę, nie wiem, spontan. Wziąłem, kupiłem i tak oto sobie gram w Pokemony. No dobra, ale w sumie po co ja ten film nagrywam? Tu chodzi o to, że to są spojrzenia na grę Pokémon, bo ciężko powiedzieć, żebym miał spojrzenie na serię, skoro nie grałem praktycznie żadną część, ale do tego zaraz przejdziemy. Okiem, że tak powiem, może nie zupełnego świeżaka, ponieważ markę znam, markę kojarzę. Dużo w dzieciństwie grało się w Tazosy, oglądało się bajkę. Również grałem właśnie w te odsłony na Game Boyu Color u kuzyna, także słuchajcie, no rzeczywiście tego było trochę. Więc świadomość tej marki była, ale przeskoczyłem po prostu kwestie gamingowe, jeżeli chodzi o Pokémony. To znaczy Game Boy Advance, Nintendo DS-y, 3DS-y i tak dalej. Te wszystkie konsole przegapiłem, jeżeli chodzi o granie w Pokémony i zupełnie nie mam pojęcia, co tam wyszło. No i na Switchu też w sumie w żadne Pokémony nie grałem, dopiero Arceus to jest pierwsza odsłona, w którą miałem okazję zagrać. No i jak mi się to podobało? Ostatnie Pokémony, jakie grałem, to były Pokémony na Game Boyu Color. To były Red, Blue, nie wiem, Yellow. Poprawcie mi naprawdę, jakie wychodziły, bo nie mam pojęcia, aż tak w tej serii nie siedzę. W każdym razie to była ostatnia część, którą miałem okazję zagrać. I teraz dopiero odpaliłem sobie Pokemon Legends Arceus.
Żeby nie było, że nie miałem zupełnie styczności z marką, no to słuchajcie, jak był wielki szał na Pokémon Go, no to ja również dałem się porwać razem z tłumem i na niejednym spocie siedziałem z kumplami i łapaliśmy stworki na mieście. No i to była w sumie w zasadzie jedyna gra, którą pomiędzy tym okresem Game Boy Color a teraz, w którą po prostu grałem, jeżeli chodzi o Pokémony. Ale Pokémon Go no to była gra, w którą swego czasu chyba wszyscy grali tak naprawdę, także tutaj no ciężko powiedzieć, żeby to była też pełnoprawna odsłona to Pokémonów, no bo jak doskonale pewnie wiecie, zupełnie o co innego tam chodziło. Ale dobra, przechodzę do rzeczy. No, Pokemon Legends Arceus okiem kompletnego pokemonowego świeżaka, może nie takiego do końca kompletnego, ale jednak gościa, który tą serię przespał ostatnimi czasy. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, ale to biednie wygląda. <laughs> Naprawdę. Graficznie tytuł, no bądźmy szczerzy, jest zacofany mocno. I tutaj nie ma co ukrywać. Zresztą sami widzicie, ja tu będę wrzucał jakieś przebitki z gameplayu, żebyście sobie tam widzieli, jak to wszystko wygląda. Mianowicie, no, graficznie szału nie ma, ale jeżeli chodzi o wizualia, to nie to w tej grze jest najważniejsze, ponieważ liczy się gameplay i klimat. No a tutaj gra jak najbardziej moim zdaniem dowozi. Bowiem jest to gra brzydka jak noc, ale po prostu wciąga jak diabli. Co tu dużo mówić, bieganie swobodne i łapanie Pokemonów, ponieważ jest to właśnie gra w trochę innej formule niż takie klasyczne Pokemony. Tutaj nie jesteśmy trenerami i nie trenujemy swoich Pokemonów, że tak powiem, w jednym z training center, czy co tam teraz jest. No, jest to uwarunkowane również fabularnie, więc zaraz przejdę do tego wątku, zaraz tutaj to rozwinę. Natomiast generalnie tutaj sytuacja w ten sposób wygląda, że biegamy sobie po dzikim zupełnie terenie, dziewiczym, nieodkrytym terenie, gdzie żyją dzikie Pokemony i tam mamy za zadanie po prostu albo je łapać, albo z nimi walczyć. I to w zasadzie jest trzon całej gry. Można więc pomyśleć, że no w sumie nuda, nie? Co tu robić? Ale <laughs> powiem Wam szczerze, że jak już się wybiegnie w ten otwarty świat i te Pokemony sobie tam biegają, to człowiek nim się obejrzy, to załapuje syndrom, a jeszcze jeden stworek, a jeszcze jednego widzę na horyzoncie, a to jeszcze pójdę, idę tutaj coś zbiorę, a to jeszcze pójdę zagadać, a to jeszcze zawalczę. No i tak godzina za godziną lecą. I na tym chyba polega magia tej gry tak naprawdę, ponieważ tak jak mówię, no na pierwszy rzut oka, zapewne to zresztą widzicie również teraz na gameplayu, na pierwszy rzut oka, no ktoś sobie pomyśli, szału nie ma, no nie urywa, nie? No to tak jak, nie ma jakiejś turboekscytacji, ale jak już się to chwyci w ręce, to naprawdę jest przyjemnie. No i tutaj przejdę do tej fabuły, o której mówiłem, mianowicie sytuacja wygląda w ten sposób, że to jest gra, która jest fabularnie osadzona przed wszystkimi wydarzeniami we wszystkich Pokemonach, jakie miały miejsce. Tutaj ludzkość jeszcze nie jest, że tak powiem, zaznajomiona z otaczającymi ich stworzeniami, nie żyją w symbiozie, tak jak to ma przeważnie miejsce w każdej części.
A my jesteśmy tajemniczą postacią, głównym bohaterem, który spadł z nieba, dosłownie. Może to brzmi abstrakcyjnie, ale tak było, wierzcie mi. I posiadamy tajemnicze umiejętności, że tak powiem, dogadywania się z tymi Pokemonami oraz, no, że tak powiem, one reagują na nas jakoś tak jakby lepiej niż na resztę ludzi. W ten sposób to wygląda, ja to może super profesjonalnie tego nie opisuję, ale to jest nieważne. Tu chodzi o to, żebyście po prostu skumali. Nie będę tutaj spoilował za bardzo, jeżeli chodzi dalej o tę fabułę. No nie jest ona też jakoś mega skomplikowana, ale to jest wszystko tło po to, żeby uzasadnić styl gameplayowy w tej grze, czyli dlaczego te dzikie Pokemony sobie tak biegają, dlaczego trzeba je łapać. I naszym głównym zadaniem jest skompletowanie pierwszego Pokédexu. Pokédexu, czyli po prostu indeksu spisu Pokemonów dzikich. No, ludzie jeszcze nie, że tak powiem, nie dysponują taką wiedzą na temat tego, jakie Pokemony co robią, jak się nazywają i tak dalej. No i my tutaj w roli badacza Pokemonów wychodzimy przed szereg jako ci, którzy też z tymi Pokemonami, że tak powiem, lepiej się dogadują. Wychodzimy przed szereg, no i musimy biegać po mapie i zbierać wszystkie Pokemony i zdobywać ich dane tak naprawdę i uzupełniać ten Pokédex. I to jest tyle, jeżeli chodzi o główny cel tej gry tak naprawdę. Tu się biega, walczy, zbiera dane i wykonuje questy. I do tych questów teraz przejdę, one się dzielą na dwie grupy. Te fabularne, które pchają fabułę do przodu, no i te poboczne. Jeżeli chodzi o ich specyfikę, no to ona jest mega banalna, nie będę oszukiwał. To jest przyjdź, zabij parę Pokemonów, złap parę Pokemonów, wróć, znajdź taki przedmiot, wróć, przyjdź, pogadaj z tym, znajdź przedmiot, zabij Pokemona, wróć i tak dalej. Tutaj nie ma nic odkrywczego, ale mimo wszystko, że tu nie ma nic odkrywczego, to człowiek i tak wsiąka w ten świat. Dla mnie jest to osobiście świetna gra, która zdaje egzamin w 100%, jeżeli chodzi o tryb przenośny na Switchu. Nie mam potrzeby podpinania jej do telewizora, ale w trybie przenośnym robi mega robotę. Czy gdzieś w podróży, czy gdzieś na wyjeździe, czy gdziekolwiek, czy na posiedzeniu, że tak powiem, klasycznym, czyli tak zwanej dwójeczce. Świetnie się Pokemony sprawują. I co tu dużo mówić, jeżeli chodzi o gameplay, fabułę i w zasadzie oprawę, tak, też wspomniałem o niej na początku, to było na tyle. No tutaj nie ma co się bardziej rozwodzić nad tym tytułem. Mi to trochę przypomina, ponieważ ja jestem Nintendowym świeżakiem, ponieważ Switch to jest moja pierwsza konsola z obozu Nintendo i mam ją jakoś, nie wiem, 2 lata, coś takiego. Więc to jest króciutko, też nie jest to mój główny sprzęt, bo głównie gram na PlayStation, także z doskoku, z tyle co udało mi się pograć w gry Nintendo, to Pokémony przypominają mi mocno The Legends of Zelda Breath of the Wild, które też niedawno przeszedłem, bo w zeszłym roku ograłem ten tytuł, była to moja pierwsza Zelda i do moich wrażeń, tak a propos zareklamuję, tutaj również zapraszam, ponieważ wrażenia z przejścia Zeldy nagrałem okiem świeżaka, jest odcinek wrzucony na kanał, także zapraszam, tutaj Wam się link powinien klasycznie wyświetlać. No i dlaczego to porównanie do Zeldy? Mianowicie sam vibe tej gry jest taki spokojny, stonowany. Tutaj nie dzieje się jakoś mega wiele, żeby była jakaś akcja, efekty i tak dalej, przepych graficzny, nie, tego nie ma. Tu jest spokój, nawet muzyka, nawet efekty specjalne podczas, nie wiem, klikania klikania opcji w menu, one są bardzo zbliżone do Zeldy, to wszystko jest takie stonowane, spokojne, ale naprawdę wciąga. No i z tą różnicą może, że w Zeldzie jest o wiele ładniejsza oprawa graficzna. Tak jak mówiłem, no ta gra jest brzydka jak noc, ale wciąga jak diabeł. No i co? Co jeszcze mogę Wam o Pokemonach powiedzieć? Słuchajcie, ja jestem ciekaw osobiście, ponieważ tutaj ludzie oceniają, że to jest top najlepsza część na Nintendo Switch. Ciekaw jestem, jak te inne wypadają w takim razie, ponieważ no tutaj gameplayowo, z tego co wiem, to się różni dosyć od tych klasycznych odsłon. Zresztą grałem w te klasyczne odsłony na Game Boyu, więc coś tam, coś tam jeszcze pamiętam, mimo że to tyle lat już minęło, ale ogólnie ciekaw jestem, jak te inne wypadają i czy też są takie wkręcająco wciągające, że tak się wyrażę, ponieważ ta odsłona jak najbardziej jest, pomimo tego, że tak jak mówię, na pierwszy rzut oka, patrząc na to, można powiedzieć, no i co z tym rewelacyjnego. A tu jednak, proszę bardzo, można się zatracić. Co jeszcze ciekawe, no niedawno zresztą pojawił się boom w postaci gry pod tytułem Palworld. Nie wiem, czy kojarzycie. I Palworlda też miałem okazję zagrać troszeczkę, z godzinkę, dwie pograłem. Mogę to trochę przyrównać i generalnie ludzie tak mocno, szczególnie było przy premierze Palworlda, bo wszyscy się rzucili na to, wiadomo, więc to też trochę inaczej, ale strasznie krytykowali Pokemony, że to już jest zacofana seria, że ten Palworld to jest rewolucja, bo tam jest survival, tam te potworki można wykorzystywać do budowania bazy, do pracy można je wysyłać i tak dalej. Moim zdaniem to nie jest kwestia ewolucji, tylko to są dwie inne gry po prostu. Tutaj jest bardziej postawione to na fabułę, zresztą z tego co ja widzę, też niezbyt skomplikowaną, ale jednak są te questy jakoś uwarunkowane fabularnie, no, coś tam się w tej grze dzieje, jest jakaś opowieść, jest jakiś cel, jakiś świat przedstawiony, ludzie, którzy, że tak powiem, się rozwijają cywilizacyjnie i tak dalej, i tak dalej, a w Palworldzie w zasadzie nie ma nic z tych elementów, tam się po prostu biega, zaczynasz grę jedynie mając gacie na sobie i biegniesz i musisz przetrwać. I koniec. I nie ma jakiegoś takiego mega celu, czy nie wiem, do osiągnięcia, czy jakiegoś podłoża fabularnego. No to tutaj Palworld i Pokemony na pewno pod tym względem się dosyć sporo różnią. Aczkolwiek, no tak jak mówię, to jest moje zdanie. Rozumiem, że na przykład fani serii, którzy już grali w Pokemony, grali, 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 mogli czuć zmęczenie materiału i mogli czuć, że tak powiem, już przejedzenie tematem, więc dlatego tak się rzucili hucznie na właśnie Palworld, który, no jakby nie patrzeć, prezentuje odmienną formułę ze zbliżonym designem. Dobra, słuchajcie, no i to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje dosyć chaotyczne wrażenia z Pokemon Legends Arceus. Postaram się to zmontować jakoś tak, żebyście zajarzyli w ogóle, o co mi chodzi. W każdym razie, czy polecam? Tak, polecam jak najbardziej. To jest gra, która wciąga, ale nie wiem, jak ludzie, którzy mieli okazję ograć wszystkie części Pokemonów, czy im to siądzie, ponieważ tu jest troszeczkę inna Specyfika tej gry. A z drugiej strony no, jest ona oceniana topowo, że to jest najlepsze, że to są najlepsze Pokemony na Nintendo Switch, więc może no jednak coś w tym jest. Mi naprawdę gra się spodobała, siedzę sobie i sesyjki na Switchu zaliczam kolejne, odkrywam świat, łapię Pokemony. Jest to naprawdę fajne, wciągające, trochę relaksujące, tak jak właśnie wspomniana Zelda Breath of the Wild, The Legend of Zelda Breath of the Wild, oczywiście to miałem na myśli. Także no powiem Wam, że naprawdę bardzo fajna gra. Pomijając te mankamenty oczywiście, jak prostota graficzna, mało skomplikowane questy, jak dosyć płytka fabuła, to wszystko, jeżeli Wam nie przeszkadza, tylko czujecie fun z gry, z przebywania po prostu w tym świecie, z odkrywania i ze zwiedzania spokojnego, to jak najbardziej polecam Pokemon Legends Arceus. Jeżeli chodzi o mój czas gry, ja dopiero grałem jakieś 10 czy tam paręnaście godzin, także tak naprawdę można powiedzieć, że liznąłem ten potężny, otwarty świat. No, gry nie ukończyłem jeszcze, ale na pewno to zrobię. Może jakieś tam szersze omówienie się pojawi, ale nie wydaje mi się, żeby była taka potrzeba. Tutaj raczej myślę, już zbyt wiele się nie zmieni. Także tyle, słuchajcie. Pokemon Legends Arceus zagrałem po 25 latach w Pokemony i się nie zawiodłem. A tymczasem ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu, tego oraz innych moich materiałów na kanale. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że wysłuchaliście mojego ględzenia do końca, daliście radę wytrwać do końca z moim ględzeniem i przynudzaniem tutaj na temat Pokemonów. I co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i oczywiście zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do łapkowania tego filmu. Co tam jeszcze uważacie, róbcie, żeby kanał rósł w siłę. Dzięki wielkie i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych odcinkach na kanale. Na razie, cześć!